Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, dzisiaj sobie pogadamy o tym komentarzu. Szczerze, to jeszcze żaden film mnie tak nie zdenerwował. No to jak jeszcze żaden film cię nie zdenerwował, no to proste, po prostu już nie oglądaj i elo. Nie no, a tak szczerze to witam was w kolejnym odcinku Pogadanek i dzisiaj sobie trochę porozmawiamy o tym komentarzu. A ten komentarz jest na dość prosty temat, czyli na temat tego, że narzekam na klasy OP. I teraz tak. Chciałbym wam na sam początek się wytłumaczyć, że narzekam na te klasy, ponieważ moim zdaniem takie są. Moim zdaniem Scout, Pyro, Soldier są jakby najprostszymi postaciami na start. Potem może trudniej się dopiero je masteruje, ale są mega proste na sam start. Jak ktoś dopiero zaczyna swoją przygodę z Team Fortressem, no to bierze te klasy. No, proste. Dobra. Co my tutaj mamy dalej? Narzekasz, że Pyro jest zbyt mocny. Tak, narzekam, mogę się z tym zgodzić. Oczywiście link do filmu, który był ostatnio, będziecie mieli w opisie, będziecie mogli sobie przeczytać tą konwersację, którą tutaj potem podjąłem z Jakubem Twoja Stara. Dobrze. Tak, dobra, tutaj dokończę. Narzekam na Pyro, że jest zbyt OP, pomimo tego, że nim gram. Proste. Po prostu lubię. Jestem zwykłym graczem. Gracz ma tendencję do takich rzeczy, że po prostu narzeka na jakąś postać, na jakiś przedmiot, na coś, że jest zbyt OP, ponieważ aktualnie go zabiło. Nie wiem, czy masz styczność z takimi grami jak League of Legends, gdzie jest bardzo dużo postaci i bardzo dużo osób narzeka na jakąś postać, przez co potem ją banuje, bo po prostu nie umie na przykład na nią grać, albo po prostu zdenerwowała tą osobę. Dobra. Przejdźmy dalej. Tutaj gdzieś może być Spy. Oczywiście przepraszam Was, że dzisiaj może nie będzie aż takich komentarzy, jak były zawsze, co nam towarzyszyły przy tym, jak grałem, ale no po prostu teraz mamy temat, dlatego ja chcę się tutaj bardzo ładnie wytłumaczyć. Jeżeli Wam oczywiście przeszkadza ten komentarz, że na przykład narzekam na jakąś postać, no to możecie dać znać w komentarzu. Jak coś, to nie nagrywam tak naprawdę tego od razu po tej konwersacji, po prostu sobie jakby musiałem ustalić w głowie, co powiedzieć, <laughs> jak zawsze, na jakiś temat.
A że akurat taki temat był, no to sobie ustalimy. Dobra. Co tutaj? Pyro owszem jest mocny na casual, ale chyba wiesz sam, że komp wygląda już trochę inaczej. Już pomijając fakt, że Pyro OP, a sam nic nie potrafiłeś zrobić. Nic nie potrafiłem zrobić. Wiesz co? Zależy, o jakiej akcji mówisz, ponieważ w sensie teraz nie wiem, o co ci chodzi, czy to, że ja nie potrafiłem zagrać na Pyro, czy o to, że jak ja grałem Pyro, to nic nie umiałem zrobić. No, moim zdaniem Pyro jest mocny, może nie umiem nim grać, ale ja nawet nie skupiam się na tym, żeby umieć grać, bo ja, można powiedzieć, lata świetności moje w TF-ie to już dawno są za mną, ponieważ miałem dość długą przerwę, a w TF aktualnie gram casualowo, tak co jakiś czas tylko. A właśnie, co jakiś czas, dlatego możecie wbijać na live'y przez kolejny tydzień, ponieważ będą się pojawiać raczej codziennie, raczej też w porach wieczornych i będą to live'y albo z MVM-ów, z Dead by Daylight lub też z League of Legends. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. Dobra, zaraz tutaj, bo gdzieś on uciekł. Tam jest, dobra. I go ładnie zabiłem. Dobra, idziemy dalej. 2. Mówisz, że Scout OP, to ciekawe, że jakoś widziałem tego w twojej grze. No nie widziałeś tego w mojej grze, ale wiele jest takich gier, gdzie po prostu sobie ja gram i najpierw powiedzmy gram Spyem. Powiedzmy mają 3 pyrki, nie wychodzi mi, biorę Scouta, rekcę wszystkich. Nie sądzę, że też jestem najlepszym scoutem, ale jakoś mi idzie, a to, że po prostu, nie wiem, po prostu mi akurat na wideo nie wyszło, no to nie moja wina, bo ja jestem naturalny, ja tutaj nie robię jakichś kurde cięć i tylko tam, gdzie mi wyjdzie. Ja robię wszystko. Bo czemu miałbym na przykład robić cięcia, że nie wiem, że akurat nie wyjdzie mi, no to może sobie to wytnę i akurat kiedy zacznę zabijać kogoś, to wtedy sobie zrobię, żeby było, że jestem taki pro. Nie, ja nie robię tutaj żadnych frag wideo, ja robię normalne pogadanki. Gram sobie casuala. Tutaj właśnie robię jakby komentarz do akurat twojego komentarza. No i bardzo proszę. Co tutaj? Powiem tak, każda klasa potrafi być mocna w odpowiednich rękach. Tym samym zamykając temat OP klas. I tutaj na chwilę się zatrzymamy. Każda klasa potrafi być mocna w odpowiednich rękach. Tak, zgadzam się. Jednakże są też klasy, które Bez odpowiednich rąk potrafią być mocne. Na przykład taki właśnie Pyro, Scout albo Soldier. Są to klasy do ataku i no, moim zdaniem są najmniej jakby zbalansowane, ponieważ jak już mówiłem, nie umiem zbytnio grać tymi postaciami, nie gram aż tak dużo nimi. Akurat teraz wybrałem sobie Pyro na przykład, ale nie gram aż tak dużo nimi i nie gram nimi jakoś super, a jak na razie widzimy, że no, mam 5-1 statystyki, nie są może jakieś świetne, ale jednak zabijam, co oznacza, że nawet w nie najlepszych rękach są to dość mocne klasy. Dobra, i no to teraz sobie na chwileczkę zrobimy cięcie, ponieważ muszę rozwinąć ten komentarz. Dobrze, już do Was wróciłem, w sumie nic się nie stało, rozwinąłem sobie tylko komentarz, żeby było, że pokaż więcej na YouTubie. Dobrze, powiem tak, każda klasa potrafi być mocna w odpowiednich rękach, tym samym zamykając temat OP klas. I proszę Cię, nie pisz nic w stylu, ale ja grałem i nie mogłem się skupić na grze, bo to jest po prostu głupie. Ale ja grałem i nie mogłem się skupić na grze. No tak, ja grałem i nie mogłem się skupić na grze, okej. Nie, ja po prostu gadałem i próbowałem się jakby rozwinąć na jakiś temat, żeby coś z siebie dać więcej. Tak jak w sumie teraz. Dlatego też do końca nie mogłem się skupić na grze, tak jak i teraz, ale na przykład gram sobie Pyro i no widać w nawet nie najlepszych rękach Pyro potrafi coś zdziałać. No. I nawet bez skupienia teraz większego i jakoś mam staty 8-1 i teraz raczej się wywalę, ponieważ nie mam co zbytnio zrobić. Chyba że skauta tego spalę bardzo ładnie. Ale on raczej dobiegnie do apteczki, do szafki i się wyleczy. Prawie właśnie spadłem. Dobrze, lecimy dalej. I jeszcze kilka słów. Na casual Pyro jest mocny, ale na comp czy nawet na niektórych serwerach społeczności Pyro nie jest wszechpotężną postacią. Otóż nie zawsze. Zresztą sam mówiłeś, że w odpowiednich rękach każda postać potrafi dużo zdziałać. No to akurat na kompetitywach grają postacie, które bardzo dobrze grają w tę gierkę i bardzo, bardzo ładnie potrafią wykorzystać Pyro. A zresztą dyskusję na ten temat miałem no z tydzień temu, może trochę więcej, na live'ie. Razem ze Skibeu i Bubu.
A dobra, uciekł sobie. Wow. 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 Ten spy. Dobrze, gdzie tutaj dalej możemy zobaczyć coś i się właśnie nie skupiłem na grze, nie zauważyłem kompletnie skauta, który tak naprawdę był przede mną, dzięki czemu umarłem. Dobrze, teraz mogę się skupić dalej. 3. Valve już nie włoży serca do TF-a. Gra jest po prostu za stara na odświeżenie, chyba że by zrobili jakiegoś remastera. Dobrze, ja mówiłem na ten temat w poprzednich pogadankach i ja sądzę, że jakby odświeżyli właśnie, czyli takiego można powiedzieć remastera, nie wiem, jakby dodali chociażby nowy ich silnik, to by z TF-a mogło coś jeszcze być, ale no po prostu gra jest za stara, CS też jest bardzo starą grą, jak na tamte czasy, a jednak dają update'y, to wszystko zależy tak naprawdę od ich woli, bo na przykład Dota też jest dość starą grą, ale non-stop też dostaje update'y, no tutaj zbytnio akurat w tym aspekcie nie ma dużo do gadania, bo to zależy od dewelopera, czy będzie chciał dalej grę update'ować i rozwijać, czy po prostu ją zostawi, a nie czy gra jest stara, czy nie. Na przykład League of Legends też jest dość starą grą, z 2009 roku bodajże, a jednak dalej jest update'owana i dosyć dużo graczy ciągle w nią gra. Tak samo Minecraft. Oficjalne wydanie było w 2011 roku, a wcześniej była beta i alfa od 2009. No i nadal też dużo osób w tą grę gra. Dobra, ja tutaj nie wejdę, bo on może mnie zepchnąć, dlatego sobie go ładnie tu pojadę. Kurde, o dobra, spaliłem go ładnie. Scattergun OP, nie wiem, czy tak rzeczywiście sądzisz, czy po prostu potwierdziłeś se to, bo zabili się z niego 5 razy. Jak już to mnie, ale nie zabili mnie. W sensie może i mnie zabili, ale szczerze ja po prostu tak sądzę. Scattergun jest najlepszą bronią dla skauta, ponieważ jest stokową, a stokowe bronie są tak naprawdę jedne z najlepszych. Przez to też są głównie używane na tryb Mans vs Machine, jak i przez w sumie wszystkich. Ja szczerze też używam Scatterguna i uważam, że to jest akurat najmocniejsza broń dla skauta. Nie ma jakby lepszej.
O, akurat kryty i się skończył mecz. Ja jeszcze tutaj dopowiem. Gdzie tutaj było? Nie wiem. A, dobra, to już przeczytałem. Narzekasz, że casual nie ma balansu. Nie, nie narzekam, że casual nie ma balansu, tylko narzekam na to, że ogólnie ta gra też ma dosyć mały balans, zwłaszcza po tym Jungle Inferno i przydałoby się jej trochę zmienić. Dlatego też na przykład niektóre bronie, niektóre rzeczy są zabronione, zablokowane na Highlanderach. <clears throat> Dobrze, to po go grasz i se lobby albo społeczności. O, trochę długi komentarz, więc do rzeczy. Nie będę tutaj pisał jeszcze kilku aspektów, bo trochę długi jest ten kom. Jakbyś chciał pogadać na temat TF2, to Steam mój masz. Dobrze, widziałem twój Steam, masz mniej więcej tyle godzin, co ja w Team Fortressie, jednakże ja w Team Fortressa dużo wcześniej, teraz już zbytnio jakby nie mam ochoty do tryhardowania, dlatego też jakby nie jestem graczem jakoś zawodowym. A po co gram akurat casuale, to jest proste. Po pierwsze, społeczności nie lubię, jakoś mi te serwery nie odpowiadają, a inne tryby, nie wiem, no też jakieś są takie gorsze, jakby competitive i Highlandery do mnie kompletnie nie pasują, ponieważ to jest zupełnie wyższy poziom, przynajmniej mam takie wrażenie. A casuale to jest no idealny dla mnie. Po pierwsze to i tak casuale w sumie były od początku pogadanek, no i tak też zostanie. Ja nie gram tutaj jakoś pod full tryharda, żeby właśnie, nie wiem, o dobra, tutaj się zaczyna gra. Ja nie gram jakoś pod full tryharda, żeby wbijać jak najlepszą, jak najwyższą rangę, albo żeby grać na Highlanderach i nie wiem, jakieś inne rzeczy. No, także tyle. Jeśli chodzi jeszcze o inne aspekty, no to też Ci je przedstawiłem wszystkie na dole. Wy sobie możecie je też przeczytać. No i oczywiście tutaj też bardzo wulgarnie się zachowywałeś, przynajmniej pisałeś. Dlatego mam nadzieję, że też zrozumiesz, że w niektórych aspektach właśnie jak ktoś mnie zabije, się denerwuje, co też tobie pisałem, a jeżeli ja się denerwuję i tylko narzekam na jakąś postać, nie wiem, broń, na balans gry, a ty musisz od razu wyzywać i używać wulgaryzmów, no to ty się lepiej zastanów nad sobą. Bo naprawdę sądzę jednak, że lepsze jest narzekanie na grę, Gdzie nikomu nie robię krzywdy, nawet nie piszę temu typkowi, że Jezus, ale jesteś noobem, bo grasz tą tylko tym pyro z flogistynatorem, a ty mi piszesz, że no po prostu wkuchwia cię to, żeby tutaj nie użyć przekleństwa i jeszcze mi tutaj ubliżasz, że po ciul gram w ogóle na tych casualach. No, trudno. A, żeby nie było, jak coś, to czytałem twój komentarz i że cię wkuchwia, to specjalnie teraz powiedziałem, nie dlatego, że dobra, nieważne. <laughs> Po prostu nieważne już. A dodatkowo na koniec jeszcze powiem, że to widzowie zadecydowali o takim formacie pogadanek. Zresztą ci to też napisałem, bo pogadanki były poprzednio inne, a mianowicie była gra casual, normalna, osobno nagrywana, a do tego potem był dogrywany tylko mój komentarz. Dzięki czemu było zupełnie inaczej. Dobra, a teraz wam w sumie bardzo dziękuję za ten film. Oczywiście komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!